Jaki był pierwszy krok, który wykonałeś ku lepszemu?
No u mnie to akurat było po prostu siłownia i poznanie ludzi nie z mojego otoczenia. W sensie poznanie akurat tam ziomków na siłowni.
Niesamowite jest to, jak wiele osób mówi tutaj, że właśnie zmiana ludzi, że zmiana ludzi jest tak kluczową rzeczą w twoim życiu.
Oj tak, otoczenie to jest 60-70% sukcesu albo porażki. Naprawdę. To ludzie sobie to undervalue, myślą sobie, no nie, ja jestem odporny. Słowa mojego ziomeczka wywalone. Wywalone. Nie. Nie, to ma na nas ogromny, ogromny wpływ i się naprawdę czasami mamy wrażenie, że jesteśmy alfa i omega, że ten głupi ziomek, który mi coś powiedział, mnie to w ogóle nie rusza. No jak to macie nie ruszać, jak to jest prawdopodobnie jeden ze czterech głosów, który słyszałeś w tym tygodniu osób, które dla ciebie cokolwiek znaczą, nie? No jakby to jest 25% wpływu już na ciebie, nie? Słownego. To już siedzi w twojej głowie, twojej podświadomości, która zaczyna to już przetwarzać, nie? Wiesz, ludzie wstają rano, nie wiedzą, dlaczego się źle czują. Nie mają pojęcia, nie zdają sobie sprawy, że dlatego, że wiesz, poprzedniego dnia usłyszeli coś albo obejrzeli jakieś wiadomości, które ich bardzo szokowały na stopie takiej podświadomej, że oni to wyparli teraźniejsze, ale tak naprawdę bardzo się boją o swoje życie, nie? Potem co przeczytali, co usłyszeli. No i wiesz, i potem albo to samo jest z tym, co powiedział ziomek, nie? Swojego otoczenia. Bardzo, wiesz, higiena swojego otoczenia, nie? To jak pozyskujesz informacje, to gdzie pracujesz, to się z kim kolegujesz, to z kim grasz w gry, w piłkę i tak dalej. To jest według mnie w ogóle tier one, nie?